Dawajcie do mnie pytania, ja wam na wszystkie odpowiem. Dawajcie. Dawajcie pytania, jakie chcecie. Dawajcie, jakie chcecie. Ja wam odpowiem od razu. Nie będę wam tu pierdolił o jakichś biegach długodystansowych. W ile dochodzisz? Krótko. Do dwudziestu pięciu sekund. Ile centymetrów? Nie wiem, mało. dziewięć. Następne. Mm. Kiedy przeszczep włosów? Nie planuję. Srałeś? Dzisiaj nie srałem. Co na to Sandra? Nie wiem, wkurwiona chodzi całe życie. Eee, czy lizałem odbyt? Nie lizałem odbytu. Jak się czujesz? Trochę przeziębiony. Mm. Czy walę? Co walę? Konia? Tak. Czy Sandra ma fajną dupę? Ma fajną dupę. Kiedy FIFA? Mm, nie ciągnie mnie do tego. Czy ktoś mnie ruchał? Nie zdarzyło mi się. Yy... Czekajcie, bo tu ale zaczęły pytania zapierdalać. Czy kocham Nikosia? Jak najbardziej. Ile zarabiasz? W kurwę pieniędzy. Tak szczerze ciężko powiedzieć, ale... Setki, setki, setki złotych, setki złotych. PIN do banku jeden osiem trzy zero. Yy... Dlaczego T D kurwą jest? Dlatego. Czy ruchałem się z chłopakiem? Panie Kacper, jesteś tu sponsorem i takie pytanie? No mówię, że nie. Chwilę dochodzisz. No mówiłem już krótko, dwadzieścia pięć sekund. Maksymalnie. Z gumą czy bez? Bez. Yy, czy przewiozę cię B M W? Yy, być może. Yy, czy można wyjść na, z tobą na piwko, tak bez, bez info na social media i bez udostępnienia, tak żeby się poznać? Nie piję piwa. <clears throat> Gdanek, ale ty jesteś kurwa wulgarny. Zdarzyło się. Ty wiesz w sumie, o co mnie zapytałeś. Mm. Czy całowałem się z chłopakiem? To jest ciężkie pytanie. Dobra. Totalnie, totalnie szczerze. Totalnie szczerze. <laughs> Poczekajcie, bo tu się... Poczekajcie, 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 poczekajcie. Opowiem wam... <laughs> Nie, bo muszę, muszę to opowiedzieć. Dobra. Sytuacja była następująca. Tak, żeby się całować z chłopakiem, się nie całowałem z chłopakiem. Ale była kiedyś taka sytuacja, że mm, Wiecie, czasami... Czasami inaczej, no to może w sumie nie będę opowiadał bliźniaczej historii, tylko powiem, jaka była. Siedzieliśmy, siedzieliśmy w takim domku, siedzieliśmy w takim domku yy, i było pytanie, zadanie. I było pytanie, zadanie. I ktoś tam dostawał pytanie, ktoś tam dostawał zadanie. No jedna osoba dostała zadanie, że ma pocałować kogoś płci tej samej. I to chłopak dostał zadanie. Jeśli coś popierdoliłem, to ale to i tak nie jest ważne, nie? No. I on mówi, dobra, całuję się z tobą. Ja mówię, jak kurwa jesteś taki, taki heavy, bo wiecie, bo to, totalny samiec alfa, nie? Jak jesteś taki heavy, zapraszam bardzo serdecznie. No. I widzę, że typ się, typ się zbliża, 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 zbliża. I owszem, było deli- delikatne musknięcie ym, ustami. Było. Delikatne było. Bez języka, bez niczego. Było takie, takie tak i od razu tak jakby cię prąd kurwa poraził. Takie coś było. <coughs> Ale nie mogłem, nie mogłem wyjść na tego, który wymięknie. Naprawdę. Więc no. Numer aktywnej karty kredytowej i trzy liczby z tyłu. Yy, nie mam niestety karty kredytowej żadnej. Ani debetowej, bo wszystkie się zablokowały. Więc no, to jest akurat true story yy, i co wam mogę więcej powiedzieć? No, historia jest jaka jest. Więc no. Kiedy ostatnio ruchałaś? Ale z Sandrą czy tak... A, tutaj...
Wspominałem wcześniej.
Nie, dobra, uspokójcie się.
Nie wolno.